Towarzyszy mi takie niedowierzanie trochę, bo było to ciężkich 5 lat pracy, ale też taka radość, że dałam radę.
Super.
O, jest super, bardzo się cieszymy. I bardzo dobre przygotowanie miałyśmy tutaj z tymi prowadzącymi.
Sama praca w tym zawodzie jest ogromną taką satysfakcją i powodem do dumy.
Zawsze miałem taką potrzebę do pomagania innym.
Żegnamy studentów i w tym roku mamy pierwszych absolwentów, którzy ukończyli już studia magisterskie. Także liczymy na to, że przez wiele lat będziemy mogli kontynuować jeszcze tą rozpoczętą tradycję.
Jesteśmy dobrych myśli, pełne nadziei i nastawione, że no będzie dobrze po prostu.
Wiele wytrwałości, dużo serca, najważniejsze oczywiście zdrowia, bo dzięki temu będą mogli realizować swoje założenia z pasją, z zainteresowaniem i z sercem dla drugiego człowieka.